Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony blackluk i witam was serdecznie na moim kanale. E, kolejna edycja miniseryjki, e, jeśli chodzi o Clash of Clans, więc wszyscy tutaj, e, którzy lubią tą giereczkę mobilną, mam nadzieję, że będą, będą zadowoleni, bo będziemy mogli ponownie śledzić losy klanu Sixpack w najwyższej e, lidze rozgrywkowej Champions One, e, więc e, no. Zobaczymy, jak w tym sezonie pójdzie Sixpackom, w, której, w których oczywiście mam przyjemność grać, więc mam nadzieję, że będziecie oglądać i będziecie śledzić te losy, jak przebrniemy, przebrniemy przez ten sezon. Oczywiście zapraszam na wszystkie społeczności, tutaj przypominam o Twitchu, na Twitchu. Na Twitchu live'y ruszamy już z live'ami z Coca, była chwila przerwy z, z live'ów z Coca, bo nie było jakichś tam turniej, nie było tego komentowania, troszkę żeśmy się tam bawili w jakieś puszowanie i, i to będziemy kontynuować pewnie, ale wiem, że lubicie, lubicie te mecze na najwyższym poziomie, e, więc z udziałem również Polaków, więc będziemy, będziemy to pokazywać, będziemy do tego wracać, więc zapraszam was serdecznie. Pamiętajcie, Black podkreślenie Luke na Twitchu, wbijajcie, wpadajcie, oglądajcie, e, bądźcie, bądźcie z nami. No i cóż, do zobaczenia, zapraszam do oglądania, no i miłej zabawy, cześć, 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 cześć. No i już jesteśmy, kochani, tak wygląda pierwszy dzień, Sixpack wygrywa, kochani. E, był meczyk z klanem z Wietnamu, e, widzicie, jak te statystyki wyglądają, trzydzieści sześć do trzydziestu jeden, może nie jakieś szaleństwo, ale sześć setek zrobione, nie ma żadnego ogóra, to najważniejsze, więc e, wynik niezły, dziewięćdziesiąt dwa ponad procent, więc no możemy być zadowoleni z tego e, pierwszego dnia e, i już przechodzimy do ataków szybciutko, żeby tutaj nie przedłużać tego wstępu, lecimy z atakami. I już jesteśmy na mapce, tak jak wcześniej widzieliście, wynik może jeszcze pokażmy, w jaki skład tutaj występował. Felipe, Hata, M-Days, Pershing, Thunder, Olek, Laska, Padrino, Shuru, Żurek, Tito, Russell, Wally, Bandit, no i moja skromna osóbka. Więc lecimy od ataku Bandita na numer piętnaście. E, taka oto tutaj baza zaproponowana przez rywali. Tam widzieliśmy, rywale nie oddali jednego ataku, no ale i, i tak nie wpłynęłoby to w żaden sposób na wynik, e, więc, więc e, no, e, udało się, udało się ten, ten pierwszy pojedynek wygrać. No i miejmy nadzieję, że będzie dalej, dalej podobnie. Bandit się decyduje na Yeti Bow, e, słuchajcie, więc początek oczywiście sobie pokazujemy, żeby był plan, żeby zobaczyć, jak tu, jaki był plan na wejście e, w tą bazę, na rozpoczęcie tego ataku, a potem oczywiście przyspieszamy, żeby też te ataki były dynamiczne, żeby wam się to dobrze oglądało, żeby to było krótkie, zwięzłe, a nie takie jakieś flaki z olejem, bo wiadomo, że takie długie ataki w trybie, w prędkości jeden, no to nie, nie jest to zbyt atrakcyjne i szybko się to nudzi, więc zobaczmy, gdzie jest to wejście. Jest wykorzystanie blimpa na T H, żeby to tutaj szybciutko wyeliminować właśnie ten budynek. No i centralnie w środku bazy wszystko się tutaj tłoczy. Nie wiem, czy tutaj nie były super W B dorzucane i te super W B padły. E, tak mi się wydaje, że to wojsko się tutaj mocno musiało e, przedzierać przez tą bazę. E, no i teraz już możemy sobie oczywiście przyspieszyć, bo ten środek bo ten środek tutaj, no długo, długo to trwało, no i oczywiście tutaj bacy bardzo dużo, e, bardzo dużo zrobią, zobaczcie co tu się dzieje, e, tutaj tą bazę naprawdę zamykają bacy, bo bez tego no byłoby bardzo ciężko, bo widzimy, że tego wojska jest naprawdę niewiele, e, no ale bacunie tutaj się spisały fenomenalnie, e, i pozamykały wszystkie budynki defensywne, no i reszta jednostek pomalutku sobie tylko je dobijała. No ale widzimy, przetrwały do końca w dużej ilości, więc zawsze to świadczy o tym, że taka baza będzie zamknięta. Z Bravo Bandit. Lecimy dalej, osiemdziesiąt osiem od Olka, osiemdziesiąt dziewięć od Żurka, Laska dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt Tito, M-Days, Setunia. Wuhan Spam, jak to już sobie ochrzciliśmy tą taktykę, ee, więc M-Days nadal z niej korzysta. No i jak widzimy, nadal skuteczna. Oczywiście też wam to pokazywałem na live'ach, że e, tuż po nerfie, e, tuż po nerfie Super Wizardów e, bez problemu tą taktyką nadal można robić e, setki, e, więc spokojnie można tutaj, to od razu sobie możemy przyspieszyć, bo tutaj e, widzimy wejście Wejście między godziną szóstą a, e, a piętnastą, szóstą a piętnastą, osiemnastą a piętnastą, albo trzecią, albo szóstą, <laughs> nieważne, e, wiecie o co chodzi. E, no i co, wózeczek dorzucony, earthquake'i rzucone tak, żeby napocząć e, to H P na T H, to jest bardzo ważne. E, no i tyle, no i w sumie tyle już tutaj się... E, tyle mamy wpływu, no jeszcze mądrze dorzucić rojalkę, żeby, żeby ona przetrwała, żeby nie wpadła tam w jakieś tarapaty zbyt szybko i żeby zrobiła jak najwięcej. No i jak gdyby tutaj, tutaj już wszystkie możliwości inne się nam kończą, na które mamy wpływ. Są oczywiście jeszcze dwa freezy, które też trzeba mądrze wykorzystać. No ale już nie przesadzajmy, że one robią aż tak gigantyczną robotę, ale oczywiście trzeba przyuważyć, z reguły się w ten sposób broni, broni rojalki, bądź jeżeli królowa, bądź król wejdą pod single inferno, ale przede wszystkim trzeba to trzymać pod rojalkę, żeby tego herosa utrzymać jak najdłużej. Dobrze, przechodzimy dalej. Pershing, słuchajcie, Pershing i Drag Bat od Pershinga.
E, taka oto baza tutaj e, od przeciwników. E, no i zobaczcie, bardzo ładny początek tutaj, e, o ile dobrze pamiętam, e, i e, zawężenie tej bazy właśnie w tym segmencie. Tutaj wchodzi chyba królowa i, i król. E, weszły do środka, więc bardzo, bardzo fajnie się tutaj to ułożyło. Wyciągnięte C C. E, to C C tam też e, będzie chyba ubijane, już nie pamiętam teraz, ale wiem, że e, ten kwadracik cały będzie wyczyszczony. No i to pomogło temu, że zobaczcie, że te smoki i balony lecą e, dokładnie w tym prostokącie, e, nie uciekają tam do góry, a królowa nadal żyje. Zobaczcie, jeszcze tutaj Royal Championka e, ubita przez królową, więc królowa zrobiła tutaj świetną, świetną robotę. A tu jeszcze mamy bacy, a tu jeszcze mamy bacy, kochani, e, które za chwilę dopiero będą dorzucone, a zobaczcie, że te bacy to tu już naprawdę mają bardzo niewiele do roboty, e, bo zostaje tych budynków niesmiernie mało. E, do tego jeszcze jest Royal Championka. No, świetne wejście smokami, więc bacy już po prostu mają tylko e, wyczyścić e, tą, e, no, wyczyścić, doczyścić, można by tak powiedzieć, doczyścić tą bazę, bo tutaj już ewidentnie widać, że na pewno będzie setka, więc brawa, brawa e, dla Pershinga e, za ten atak. No i domknięcie tych ostatnich budyneczków. Więc lecimy dalej. dziewięćdziesiąt dziewięć od Walliego, bardzo pechowy, moja Setunia, eee, no Wuhanik, a tutaj nie, nie będziemy, nie będziemy, <laughs> widzicie, e, pierwszy, pre, pierwszy tutaj spell, niestety <laughs> misklik, choć nie tak wcale to się mm, źle wydarzyło, bo, bo, yy, bo wydaje się, że otwierając ten mur, to wojsko bardziej mogło uciec mi do góry, a tak jednak zostało, zostało tutaj na dole, więc może z dwojga złego wcale się nie stało tak źle, że ten <laughs> pierwszy spell był rzucony zupełnie źle. Niestety jakimś cudem mi się kliknęło niżej, no i tak poleciał. No i dobrze, Wuhanik, no to już widzicie otwarcie, jak to się rozpoczęło, raging na początku, no i tu już jest tylko utrzymanie tego wojska, dorzucenie rojalki będzie tutaj od, od góry. No i wszystko ładnie wchodzi e, w kierunku T H. A zobaczcie, Royal Championka od góry czyści skatera, więc błyskawicznie baza zamielona. Królowa jeszcze ubija Inferno na dole, w tym momencie już spokojnie może paść. Zobaczcie, ile wojska zostało do końca, więc bez problemu setunia zrobiona.
Brawo, blackluk! <laughs> osiemdziesiąt trzy Felipe, osiemdziesiąt sześć Padrino, Russell, Setunia, Russellek, Russellek. No i to samo, to samo od Russella. E, więc no widzimy, no ciężko, ciężko, no ale jest coraz więcej baz, które, które no trzeba powiedzieć, no nie nadają się zupełnie na, na tego spamika. E, więc e, no więc jest ciężej, jest ciężej. Jest dużo więcej baz z większą ilością Multi-Inferno i tak dalej, i tak dalej, więc to powoduje, że no jest na pewno dużo trudniej i jest e, dużo mniej tych baz, które, które się pod tą strategię nadają. Tutaj widzimy troszkę inne, inne podejście, czyli wejście od strony T H, więc tutaj szybka eliminacja będzie tego właśnie budynku. Ten wózek nie jedzie przez całą bazę, ten lok, więc króciutki, króciutki ten etap dojścia do T H, no i dopiero potem wszystko rozstrzygać się będzie tutaj w centrum bazy, no i to widzimy właśnie na załączonym obrazku. No i teraz szybciutko i już sobie możemy przyspieszyć, bo tu będziemy mieli domykanie tej bazy. Ale zobaczcie, zostały Yeti, został Warden, została e, Królowa, został, została Royal Championka, został jeszcze Freeze, Royal Championka jeszcze, znaczy Królowa jeszcze z ultem, e, więc bez najmniejszego problemu widzimy, jak dużo jeszcze szkieletów, e, wiedźmy, więc też spokojny, bezpieczny e, tutaj e, atak. No i kolejna setka. siedemdziesiąt osiem Thunder, e, Siuru siedemdziesiąt osiem i Setunia od chaty. A, i to jest ostatnia setka w tym dniu pierwszym, a chata, no, jak wchodzi, no to, no to trzeba korzystać, słuchajcie. E, nas tak e, bili niemiłosiernie. O, a tu widzimy, to jest chyba ta sama baza? Nie. Czy to jest ta sama baza, co przed chwilą? Tak. To jest ta sama baza, co przed chwilą. O, widzicie, no to, no to nie mogło być innego wyboru, jak ta sama strategia, więc tutaj sobie już spokojnie możemy przyspieszać, żeby to poszło. No więc to też ciekawe, że klany, klany w najwyższej lidze rozgrywkowej no decydują się na wioskę, która no w dwóch, na dwóch numerkach jest taka sama. No być może sprawdzała się im jakoś fenomenalnie, dlatego się na taki, na taki wybór zdecydowali. Może nie padała na poprzednim C W L, nie wiem. No ale tutaj padła dwa razy, e, oczywiście tą samą strategią. Może nie mieli e, takich klanów, które, które spamik wykorzystywały, a e, innymi strategami ta, ta baza po prostu się broniła. Nie mam zielonego pojęcia, co nimi kierowało, ale to nie nasz problem. E, naszym e, jest to, żeby wygrywać i robić setki, a tak się e, właśnie tutaj udało, więc e, widzicie, sześć e, trójeczek, e, six pack, pierwszy dzień wygrywa. Trzymajcie się, e, ja wam serdecznie dziękuję, pamiętajcie o łapkach w górę, pamiętajcie o subskrybencjach, e, no i e, wbijajcie na live na Twitcha. Widzimy się już jutro, do zobaczyska. Cześć.